Jeśli chodzi o hortensję ogrodową, aby uzyskać kwitnienie, musimy mieć pędy drugoroczne wyrośnięte właśnie z tych pozornie suchych pędów. Hortensja ogrodowa nie kwitnie na jednorocznych pędach, nie zakwitnie na tym pędzie. Ona zakwitnie na pędzie, który wyrośnie z tego takiego pozornie suchego badyla. Proszę popatrzeć w porównaniu do tej dolnej części, jak w tej chwili malutkie są te pączki, które wyrastają z bocznych gałązek. Największym błędem, jaki możemy zrobić, jest zbyt wczesne ścięcie tych gałęzi. W tej chwili mamy 10 maja. Proszę spojrzeć, hortensja ogrodowa wygląda tak. Bardzo dużo odrostów pędów od ziemi i dopiero pojawiające się zielone pędy na pędach, które są przynajmniej jednoroczne. Proszę zobaczyć ta. Jeszcze wczoraj nie było żadnego pąka. Dzisiaj już wyraźnie zielony pierwszy pąk się pojawił, a i te widać, że są żywe. Co najczęściej się dzieje, jak zaczynają nam puszczać te dolne pędy, które w tej chwili, proszę popatrzeć, jakie są już długie i duże, to stwierdzamy, że te nam wszystkie przemarzły i je obcinamy. To jest największy błąd, jaki można zrobić przy hortensji ogrodowej, bo ona kwitnie właśnie na tych pędach. I ścinając zbyt szybko te pozornie suche badyle, pozbawiamy się wszystkich kwiatów, które się pojawią później w lecie. Nie spieszmy się z obcinaniem tych pozornie suchych pędów przy hortensji ogrodowej. Tutaj jeszcze lepiej to widać, gdzie te dolne pędy już naprawdę są ogromne, odrosły od ziemi na przynajmniej pół metra, te największe. I dopiero w tej chwili roślina wypuszcza boczne pędy z tych pozornie suchych badyli. Wiem, że to wiosną wygląda nieładnie, taki suchy, badylasty krzew, ale jeżeli nie wytrzymamy tego okresu i nie poczekamy, co się będzie z nimi działo, to niestety nie będziemy mieli kwiatów.
Proszę popatrzeć, jakie to jest w tej chwili zielone. A jeszcze tydzień temu nie było ani jednego zielonego pąka na tych pędach. Poczekajmy przynajmniej do 15 maja z obcinaniem. A takim kwitnieniem odwdzięczy nam się hortensja ogrodowa, jeżeli właśnie nie wytniemy tych starych pędów. Tutaj widzimy już rozwinięte kwiatostany, natomiast te nowe pędy, które odbijały od ziemi, to są właśnie te zielone, wysokie pędy, które nam wyrosły od samego dołu. A kwiatostany są na pędach, które pozostawiliśmy takie suche.